Jest to uchwała w sprawie wyrażenia zgody na nieodpłatne przejęcie na rzecz gminy Raszyn nieruchomości położonej w Raszynie. Dotyczy to nieruchomości przy ulicy Dworkowej. Proszę bardzo, panie wójcie, o omówienie.
No jest to też uchwała taka regulująca, jeśli chodzi o prawo własności ulicy Dworkowej. W ulicy Dworkowej mamy właściwie cały pas jeden działek prywatnych, które za zgodą, mam nadzieję, że to dojdzie do skutku, za zgodą właścicieli przejdą na rzecz gminy Raszyn i zostanie ulica Dworkowa poszerzona do takiej granicy, żeby można było zatwierdzić projekt budowlany i w końcu ulicę Dworkową wykonać. Koniec ulicy Dworkowej, a właściwie kanał odwadniający ulicę Dworkową będzie wprowadzony ulicą Opaczewską do kanału Opaczewskiego i tam mamy już też podpisaną służebność dzięki, dzięki zgodzie właściciela na, na fragmencie tego alternatywnym do tego mamy służebność podpisaną przesyłu. Także po unormowaniu tych, tych stanów prawnych no, wystąpimy o pozwolenie na budowę, bo właściwie projekt jako projekt już jest wykonany, tylko no, mamy problemy największe z prawami własności. I tutaj jest pierwszy element takiej regulacji tego stanu.
Dziękuję, panie wójcie. Proszę o opinię komisji.
W tej sprawie tylko opinię. Komisja oczywiście pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały pięcioma głosami za i jedna osoba przeciw.
Jeden wstrzymał. Jedna przeciw. A to pan był przeciw, pamiętam. Dobrze. Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Proszę o zadawanie pytań. Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania w sprawie uchwała w sprawie wyrażenia zgody na nieodpłatne przejęcie na rzecz gminy Raszyn nieruchomości położonej w Raszynie. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp dwa punkt dziewięć litera a ustawy o samorządzie gminnym w związku z, punkt, z artykułem sześć punkt jeden ustawy z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego o gospodarce nieruchomościami Rada Gminy Raszyn uchwała co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na nieodpłatne przejęcie na rzecz gminy Raszyn nieruchomości położonej w Raszynie, stanowiącej działa, działkę ewidencyjną numer pięćdziesiąt dziewięć łamane przez pięć o powierzchni dwieście dwa metry kwadratowe w obrębie Raszyn zero jeden, mającej urządzoną księgę wieczystą numer W A jeden P łamane przez zero zero sto osiem siedemset pięćdziesiąt jeden łamane przez trzy od jej dotychczasowego właściciela. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Raszyn. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę podnieść rękę. trzynaście głosów za, dwie osoby nieobecne. Jednogłośnie uchwała została przyjęta.